Sylwia Bomba i Grzegorz Collins to para, która od blisko 2 lat dzieli swoje życie razem. Ich znajomość rozpoczęła się w wyjątkowy sposób, bowiem spotkali się na planie popularnego programu Nasi w mundurach. Wspólnie przeszli przez eliminację i gdy nadeszła godzina 22, zostali przewiezieni do swoich domów. Jednak wydarzenia tej nocy nie zakończyły się na powrocie do domu. O północy postanowili wybrać się na wspólny posiłek, który okazał się być tatar. To był zaledwie początek ich romantycznej przygody, gdyż następnego dnia Grzegorz zaprosił Sylwię na obiad, a po nim na pierwszą randkę, romantyczną przejażdżkę łódką. Od tamtego momentu ich drogi splatają się, a miłość kwitnie. W miarę upływu czasu spekulacje o możliwość ślubnych planów tej pary zaczęły krążyć w mediach. Niedawno na profilu Sylwii pojawiło się nagranie, które mogło jeszcze bardziej rozbudzić te plotki. W filmie Bomba przymierzała suknie ślubne, a w opisie dopytywała swoich obserwatorów o pomoc w wyborze najlepszej opcji. Pomóżcie wybrać sukienkę, której najlepiej. W komentarzach można było zauważyć ogrom entuzjazmu i zachwytu. Internauci pisali: pięknie pani Sylwio. Klasa sama w sobie, wszystkie wyglądają niesamowicie, wygląda pani oszałamiająco, a także zauważali, że we wszystkich wyglądasz jak księżniczka. Niektórzy użytkownicy posunęli się nawet do składania gratulacji. Czyżby ślub? Gratulacje. Najładniejsza czwarta? Gratulacje tak w ogóle. Mimo tych spekulacji, zarówno Sylwia, jak i Grzegorz wciąż nie potwierdzili, że przygotowują się do ślubu. Czy w tym przypadku coś jest na rzeczy? Czekamy na wasze opinie w sondzie na końcu artykułu. Sylwia Bomba i Grzegorz Collins tworzą także rodzinę z córką z wcześniejszego związku Sylwii, 7-letnią Tosią. Również Grzegorz ma córkę z poprzedniego małżeństwa, która obecnie jest już dorosła. W wywiadzie z dziennikarką portalu Jastrząb Post Collins ujawnił, że marzy o kolejnym dziecku. Myślimy cały czas. Czekamy na Jurka. Zawsze chciałem mieć syna. Jesteśmy z Sylwią razem 9 miesięcy. Mamy Tosię, ja mam dorosłą córkę, więc to musi być poważna, dorosła decyzja. Jeśli byłaby ona teraz, to możliwe, że byłaby za szybko. Myślę, że jeszcze kilka miesięcy się dotrzemy. Od tego wywiadu minęło już sporo czasu, jednak na ten moment nie ma żadnych konkretnych wskazówek sugerujących, że para planuje powiększenie rodziny. Jak więc potoczą się sprawy między nimi, czas pokaże.